W ubiegły wtorek umowa na rządową dotację do inwestycji, w ubiegłą środę umowa na realizację robót. Poprzedni tydzień stał pod znakiem świetnych informacji dla mieszkańców ulicy Żeromskiego, a także osób, które w przyszłym roku będą tędy dojeżdżać do miejskiego żłobka.
Trzymam w ręku podpisaną umowę na wykonawstwo z wykonawcą, który został wyłoniony w przetargu. Dofinansowanie prawie 7 milionów złotych pomoże nam wykonać tą inwestycję. Trzymam kciuki, żeby wszystkie procesy budowlane poszły jak najsprawniej, jak najmniej uciążliwe dla mieszkańców i w przyszłym roku, żeby można nową ulicą Żeromskiego pojechać już do obsługi nowej placówki, jaką jest żłobek, który również jest w budowie.
Kiedy rozpoczną się prace budowlane, jaki jest ich zakres i termin zakończenia?
Inwestycje w Markach ulicy Żeromskiego postaramy się rozpocząć w połowie listopada. Na początku listopada wdrożymy czasową organizację ruchu. Wykonywana będzie kanalizacja deszczowa, przebudowa wodociągu i nawierzchnia asfaltu drogi i ścieżki i chodników. Inwestycja, miejmy nadzieję, że będzie szła sprawnie. Przewidywany termin zakończenia lipiec 2026.